Yo, yo, siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku na kanale z Horizona. To już będzie czwarty odcinek. No i w tym odcinku chyba uda nam się już zacząć pod tym jakby normalnie całą grę. Eee, będziemy musieli udać się chyba w pościg za Sylensem.
Weszłaś do środka i się zmieniła. Prawie jak w dniu bitwy.
Mogę się tylko cieszyć, że dziś burza. Niewiele osób w południku zauważy. Co odkryłaś?
Hades. To nie koniec zagrożenia. Przeniósł się na zakazany zachód. To tam muszę iść.
Aha, to może być trudne. Zachód jest zakazany nie bez powodu. Plemię straszliwych wojowników kontroluje te tereny. Tenaktowie, oni nie wpuszczają nikogo ze wschodu. Aczkolwiek za króla słońca Awada udało się jednak zawrzeć kruchy rozejm. Poza tym następna ambasada odbędzie się niedługo na naszej granicy. Gdybyś wzięła w niej udział pod auspicjami króla, Tenaktowie może dadzą ci przejść, zamiast urządzić krwawe polowanie.
Tylko tego mi brakowało. Kolejni.
Król Słońce.
No a ten pachołek co tu robi?
Aloy, dobrze cię widzieć. Tak szybko zniknęłaś, że nawet ci nie podziękowałem.
Da, damy teraz czempionce włócznie? Proszę!
Itamenie, cicho.
To prawda, mamy dary. Dekorum zwykle wymaga, by ceremonia odbywała się w pałacu, ale uznałem, że będziesz wolała mniejszą pompę. Chodźcie, proszę.
A Awad, to bardzo miło z twojej... Utit. To nasze.
Szybko! Dajmy jej to, zanim znowu ucieknie.
Serio? Musisz?
Ale kosa. No, no, no. <clears throat> Takiego sprzętu to się nie spodziewałem.
Przymierz.
Ale piękne.
W imieniu mieszkańców królestwa niech te dary przypominają ci o naszej wdzięczności.
Tylko stąd wyjdę, to od razu to zdejmę. I zakładam swój outfitik.
Pewnie chcielibyście zamienić parę słów. Przyjdź do mnie jeszcze przed wyruszeniem.
A, no niekoniecznie jakoś. Chce mi się z nim rozmawiać, tak szczerze. Dobra, co muszę zrobić?
Muszę zamontować główne obejście na nowej włóczni.
Pomówić z przyjaciółmi.
Powinien tu być jakiś warsztat.
Ja tu nie mam przyjaciół. Człowieniu. Dobra, gdzie jest? <clears throat> Warsztat jest tam.
Jest. Warsztat.
Dobra. No i mamy to.
Dobrze, główne obejście zainstalowane. Jest też coś nowego. Coś do gromadzenia i uwalniania energii. Eee, rezonator. Powinien pomóc w walce.
Dobra, gdzie jest Marad? Jest tam. No i dobra. Koniecznie z nim pomówię.
Jesteś gotowa? Czy chciałabyś jeszcze porozmawiać z przyjaciółmi?
Czas ruszać, widzowie. Nie ma żartów. Pościg za Sylensem trwa.
Pora już na mnie.
Właściwie za kopią Gai.
Kieruję się na zachód, więc będę potrzebowała prawa przejścia Tenaktów, prawda? Gdzie dokładnie odbędzie się ta cała ambasada?
Za beznadzieją. Ten kanion wyznacza zachodnią granicę królestwa. Na samym skraju znajdziesz fortecę Samotne Światło. Ambasada odbędzie się tuż za wrotami tej twierdzy. To dość daleko, dwa tygodnie piechotą.
Najwyżej kilka dni szybkiej jazdy.
W zasadzie to najlepiej będzie odpocząć tutaj. I wyruszyć rano.
Oczywiście. Zajmę się tym.
No i super. Fajnie, że, że będziemy mieli gdzie przenocować. Oho, chyba mieszkanie Olina znowu. No i dobra, mam mój outfitik. Także poczyna się gra w tym momencie. Wiele ciekawych przygód przed nami. Jeszcze nie wiem dokładnie, czy będę robił tutaj jakieś misje poboczne dla was, czy po prostu zajmę się samą fabułą, natomiast to się jeszcze okaże. No i niestety Aloy postanowiła zostawić Varla, czyli klasyczek, opuszcza miasto sama.
So somber, these words don't seem like mine, but the iron won't subside, no matter, no matter what I try. Am I raindrops in the flood, in this emptiness, in the storm? If I falter, if I fall, the wave inside my soul carries all I know. Who can take my hand in the flood? A voice calls me forth through darkness unknown. My heart with silence burns through solemnness and bone. The edge beyond the shore, this weight of root and rock, I long to reach the other, to find, to find the path we lost. Am I raindrops in the flood, in this emptiness, in the storm? If I'm broken, if I'm torn, the wave inside my soul carries all I know. Who can take my hand in the flood?
Iskry do stali. Ha! Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś na nich jeździł. <laughs>
Tędy do samotnego światła?
A tak, znaczy zwykle, ale nie dziś, jeszcze nie.
A czemu nie?
Cóż, beznadzieja. Cała dolina aż roi się od maszyn.
Maszyny to nie problem.
A, na pewno, ale mam przykazane, żeby nie uruchamiać kolejki, zanim złomianki nie odgwiżdżą, że wszystko gra.
Słuchaj, nie przybyłam tu, żeby stać i czekać. Więc albo ty sprowadzisz ten wagonik, albo ja to zrobię.
Tak, ale kto go wtedy przyholuje? Dobra, dobra. Ale jak ktoś cię spyta, to powiedz, że mnie zmusiłaś.
Widzę dym, ale niewiele ruchu.
Dym idzie pewnie z czegoś, co maszyny rozwaliły. A że mało ruchu, cóż, to dlatego, że mamy przestój z powodu tego zamętu.
Jakie maszyny sprawiają kłopoty?
Wredne, a jest ich mnóstwo. Mówią na nie kolco grzbiety. Ale to dziwne, bo one nie są z beznadziei. Zjawiły się tu niespodziewanie.
Nie macie łowców maszyn?
Ach, mamy łowców, tylko żaden nie chce podpaść Ulwundowi. To samozwańczy szef złomianek. A ten cały przestój to jego pomysł.
Tak, cóż, ja tylko tędy przechodzę. Muszę dotrzeć na ambasadę.
<laughs> Trzeba było mówić, to ci się prędko nie uda.
Co masz na myśli?
Nie zabronisz mi przejazdu z powrotem na górę.
Słyszysz? To cała odpowiedź.
Nie tym razem.
Kto to jest?
Słyszysz?
Kapłan Słońca Kardża.
Nie pozwolę się narażać na niebezpieczeństwo w tej dolinie.
Zawiozłem go na dół wczoraj, nim doszło do kłopotów z maszynami. To bardzo ważny człowiek, a przynajmniej tak mówi. Ta ambasada w Samotnym? To on ma ją prowadzić. <laughs> Ha!
Świetnie.
Jeśli nie zrobisz tego, czego żądam, sam król słońce dowie się o twej bezczelności. Przez ciebie spędziłem całą noc w namiocie, drżąc z zimna, wystawiony na atak. Mogłem umrzeć. Ha, mnie nie chcecie przewieźć, ale te... te... Co? Tę dziewkę Nora? Dzikuskę? Z drogi, hultajko.
Władis, to Aloy.
Uczony Władis.
Aloy, no wiesz, zbawczyni południka.
Naprawdę? Cóż, to nieco zmienia postać rzeczy.
Zmierzam na ambasadę w samotnym świetle, czyli podobnie jak ty.
Heh. Nie z tymi maszynami w dolinie.
I tak oto Araman ogłosił, że kapłani słońca są najwartościowsi i godni ochrony. Widzisz? Pismo! Udam się do samotnego światła, gdy kapitan straży powie, że jest bezpiecznie. Ani chwili wcześniej.
Dobra. Kapitan jest moim przyjacielem. A gdzie Erend? Porozmawiałabym z kimś, kto przedkłada praktykę ponad pismo.
Władis.
Uczony Władis.
Uczony Władis wysłał Erenda na misję o świcie, by oczyścić drogę.
I tak o świcie.
Hej! Czyli w dolinę, tak?
Tak, mówił, żeby szukać tropów w ruinach na lewym brzegu.
Dobra. Słyszałam, że macie przestój. Mogę ulepszyć sprzęt?
Kowal ze Złomianek na pewno pozwoli ci skorzystać z warsztatu. Co do kolcogrzbietów, to najlepiej użyć strzał kwasowych. Trafienie w zbiornik załatwi maszynę.
Dzięki. Znajdę Erenda i sprowadzę go. Hej! A ty dokąd?
Na samą górę, żeby przeczekać.
Wybacz, ale rozkazy są jasne. Żadnych pasażerów, póki nie ma gwizdka.
Tak jest. <laughs> Na mnie już czas. <laughs>
Wy. Wy.
Jeruf, mógłbyś odprowadzić uczonego do złomianek i zaczekać tam na mnie?
Oczywiście.
Znajdę Erenda i pomogę oczyścić drogę. Ale potem koniec wymówek. Samotne światło. Ambasada.
Jeśli taka będzie wola słońca.
Będzie. Uwierz mi.
No i dobra. <clears throat> Trochę się nie odzywałem z tego powodu, żeby nie popsuć wam mm, tego wstępu do, do gry.
Muszę znaleźć Erenda, ale najpierw zajrzę do złomianek i ulepszę łuk.
Dobra. Y, czyli tak, koniecznie musimy udać się do złomianek, które są tutaj, a potem trzeba odnaleźć Erenda i, i zrobić tu porządek. Dobra, jak widzicie, swój sprzęt mam. Czyli tak jak to było tylko w samouczku, e, nie miałem tych, tych przedmiotów, natomiast tu już wszystko, wszystko już posiadam. Fajne, że twórcy dali możliwość używania sobie y, strojów zamiast zakładania po prostu całej zbroi. Statystyki ze zbroi, którą noszę, są jakby cały czas dostępne, a wygląd mogę mieć jaki zechcę, więc to jest całkiem spoko. Dobra, na pewno przed nagraniem kolejnego odcinka będę musiał sobie przypomnieć kilka sztuczek w walce.
Maszyny musiały zniszczyć ten obóz. Ta dolina nie jest bezpieczna.
Na przykład takie jak ta, czy inne Tego typu właśnie. No ale dobra.
No dobra.
Nie przeciągam, biegnę do tych złomianek. Czy ja mam możliwość? Nie mam możliwości sobie ogarnięcia wierzchowca, bo... Bo tutaj jeszcze go nie mam jakby. O, złomianki już niedaleko.
Martwa maszyna. Pewnie kolcogrzbiet. Może Erend go pokonał. To pewnie złomianki. Joruf mówił, że mogę tam ulepszyć łuk. Przy innych rzeczach też mogę pomajstrować.
Tak jest. Tak też zrobimy.
Cudzoziemka idzie. Czy to zbawczyni? Chcesz wejść, zbawczyni?
No to jasne, pytasz, a wiesz.
Witam cię w Złomiankach.
Otwierajcie. Rozkaz Jorufa.
To mi wystarczy.
Fajnie, fajnie, że chłopaki się słuchają. To mi się podoba. Tak należy.
Niech mnie kuźnia.
Petra?
Aloy, co ty tutaj robisz?
A...
Całe szczęście, że się tutaj pojawiłaś.
Ciebie też dobrze widzieć.
Przybyłaś w samą porę. Chodź.
A...
Tylko na cholerny browar można tutaj liczyć.
Ta, słyszałam. Maszyny, przestój w pracach.
A to tylko najnowsze awarie. Złomiankom zawsze brakowało paru narzędzi.
No tak.
A tam jest największy młot.
Nie nasza ziemia, nie nasz kłopot.
Kolco grzbiety to kłopot dla wszystkich.
Ulwund?
Słyszałaś o nim?
Ta.
Chyba lepiej opowiedzieć o tym przy zimnym piwku.
A, Petra, Petra! Ja tylko w przylocie. Idę na zachód.
A.
Mam dopilnować ambasady w samotnym świetle, a potem ruszam dalej.
A, jasne. Tam są większe tryby. No cóż, Aloy, dobrze cię widzieć. Ale skoro idziesz...
Petra.
Wiesz, jeśli najdzie cię ochota na piwo i pogaduchy, będę przy browarze. Twój wybór.
No. Petra to postać z pierwszej części, która pojawiła się w misji pobocznej.
Ten ulwund wygląda na kawał drania.
Fajna osoba, polecam.
Może Petra potrzebuje wsparcia. Ale najpierw muszę znaleźć warsztat i ulepszyć swój łuk.
No, to zdecydowanie. Ulwund nie wygląda na przyjemniaczka.
Siedzi tam, cwaniaczek. Dobra. Ulepszę sobie jeszcze ten łuk. A właściwie czy ja mogę to zrobić? Czekajcie. Mam tyle tego sprzętu tutaj, że nie wiem. Aha, dobra, chodzi o ten łuk. Dobra. No i sprzęcie ulepszony. Aha, tu mają zamknięte. Czyli klasyka.
Ktoś powiedział, że mam najlepszy głos w całej
Skoro jakieś bazgroły na papierze nazywasz mapą, to...
Dobra.
Dobra, mów. Jak miałoby wyglądać to dokładne zbadanie?
W tą stronę. W tą stronę do Erenda, ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, widzowie. Także dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.
Wybacz, ale się śpieszę.